Ceniony za swą podwójną rolę rzymskiego męża stanu i głębokiego myśliciela filozofii stoickiej, Lucjusz Annaeus Seneka pozostawił niezatarty ślad w historii dzięki swoim głębokim wglądom w kondycję ludzką. W ramach swojej kontemplacyjnej pracy na temat przemijającej natury życia Seneka oferuje fascynujący dyskurs na temat bezcennej, acz skończonej natury naszego najcenniejszego dobra – czasu. Mając to na uwadze, oto 10 najważniejszych spostrzeżeń na temat zarządzania czasem z pism Seneki. Numer 1. Traktuj czas jak towar. Seneka mówi, ludzie są oszczędni w ochronie swojej własności osobistej, ale gdy przychodzi do marnowania czasu, najbardziej marnują jedną rzecz, w której wypada skąpić. Seneka ostrzega, że nie traktujemy czasu jako cennego zasobu, mimo że jest on prawdopodobnie najcenniejszym i najmniej odnawialnym zasobem. Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i widzisz naprawdę bogatego faceta, który po prostu wyrzuca swoje pieniądze. Zdecydowanie można by pomyśleć, że ta osoba jest szalona, a jednak widzimy, jak inni i my sami każdego dnia wyrzucamy coś o wiele cenniejszego – nasz czas. Kwota, jaką otrzymamy, nie jest pewna, ale z pewnością ograniczona. Zdecydowanie bardziej szaleństwem jest marnowanie czasu niż pieniędzy, ponieważ w przeciwieństwie do pieniędzy nie możemy zarobić więcej, gdy się skończą. Aby uświadomić sobie wartość jednego roku, zapytaj ucznia, który nie zaliczył oceny. Aby docenić wartość jednego miesiąca, zapytaj matkę, która urodziła wcześniaka. Aby poznać wartość jednego tygodnia, zapytaj redaktora tygodnika. Aby docenić wartość jednej godziny, zapytaj osobę, która właśnie spóźniła się na pociąg. Aby docenić wartość jednej sekundy, zapytaj osobę, która o włos uniknęła wypadku. Aby poznać wartość jednej milisekundy, zapytaj osobę, która zdobyła srebro na Igrzyskach Olimpijskich. Chociaż ilość czasu, jaki mamy na tej ziemi, jest niepewna, jedno jest pewne – czas ten jest ograniczony. Pieniądze i majątek mogą się zwiększać i zmniejszać w zależności od naszego szczęścia i wysiłku, ale nasz czas jest ustalony. Śmierć pełza po marnotrawcach czasu, ludziach, którzy zakładają, że czas jest tani, ponieważ właściwie wykorzystany czas staje się wzmacniaczem. Wydane bez zastanowienia stają się trwałym źródłem żalu.
Numer 2. Nie trać czasu na przygotowanie się do życia. Według Seneki ten, kto cały swój czas poświęca swoim potrzebom, kto planuje każdy dzień tak, jakby był jego ostatnim, nie tęskni i nie boi się jutra. Wszyscy jesteśmy winni spędzania zbyt dużej ilości czasu na przygotowaniach do życia. Seneka popycha nas, abyśmy żyli tu i teraz, nie zwlekali ze szczęściem, nie myśleli, że szczęście leży w przyszłości. Krytykuje tych, którzy myślą, że mogą pilnie pracować do około 60 roku życia, kiedy w końcu przejdą na emeryturę i będą mogli być szczęśliwi. Nasza przyszłość jest niepewna i nie masz nad nią kontroli. Życie w przyszłości, nad którym pracujesz, może nigdy nie nadejść. Jesteśmy tak zajęci i zaniepokojeni przyszłością, że często pozwalamy, aby teraźniejszość wymknęła się spod kontroli, pozwalając czasowi płynąć niezauważonym i niezajętym. A potem, kiedy jesteśmy starzy i na łożu śmierci, w końcu zdajemy sobie sprawę, jak krótkie i cenne jest życie i pozostaje nam żal, że nie wykorzystaliśmy go w pełni, kiedy mogliśmy. Seneka porównuje czas do rwącego strumienia, który nie zawsze płynie. Gdybyś umierał z pragnienia na środku pustyni i natknął się na strumień wody, ale nie wiesz, kiedy przestanie płynąć, czy nie wypiłbyś go tyle, ile tylko możesz? Podobnie jak woda, powinniśmy wykorzystywać jak najwięcej czasu na maksymalne wykorzystanie naszej teraźniejszości. Warto zaplanować swoje lata 30, 40, 50 i później, ale nie pozwól im odebrać cennego prezentu. W danym momencie możesz żyć tylko jedną chwilą i możesz ją przeżyć tylko raz, więc żyj chwilą. Numer 3. Żyj życiem dla siebie, cytując Senekę. Nie należy więc sądzić, że mężczyzna żyje długo dlatego, że ma siwe włosy i zmarszczki. Nie żył długo, po prostu długo istniał. Każdy z nas ma pewne rzeczy, których pragnie w swoim życiu, niezależnie od tego, czy jest to wymarzona praca, wymarzony dom, wymarzony związek czy wymarzone wakacje. Ale większość z nas nawet nie zbliża się do osiągnięcia wielu z tych rzeczy, ponieważ utknęliśmy w pracy, której nie możemy znieść, tylko po to, by zapłacić rachunki lub z partnerem, którego udajemy, że kochamy, ponieważ nie chcemy być samotnym. Wszystko, co cię spotyka, po prostu rzuca cię i przewraca, a w dzisiejszym świecie czeka cię wiele.
Następnie oszukujemy się, mówiąc nam, że nie mamy wystarczająco dużo czasu na próbowanie nowych zajęć. Bycie zajętym jest zawsze twoim wyborem. Zajmowanie się rzeczami, których nie lubimy, jest największą odskocznią od życia. Rutynowo płyniemy przez nasze życie dzień po dniu, wypełniając nasze obowiązki, ale będąc nieobecni wobec siebie, myląc działanie z istotą. Najlepszym sposobem na zainwestowanie swojego czasu jest inwestowanie w tworzenie życia, które kochasz. Jeśli nie wiesz, co kochasz i czego chcesz, zadaj sobie te pytania. Gdybym miał więcej czasu, co mógłbym zrobić? Albo, jeśli mógłbym teraz coś zmienić wokół siebie lub o mnie, co by to było? Możesz zdać sobie sprawę, że chcesz zmienić pracę, nabrać formy lub zająć się nowym hobby. Możesz zacząć od wczesnego wstawania i wykorzystania dodatkowej godziny na robienie rzeczy, które kochasz. Czas jest cenny i dla nas wszystkich ucieka. Im dłużej zwlekasz z rozpoczęciem wprowadzania zmian, tym dłużej spędzisz życie, pracując nad urzeczywistnieniem marzenia kogoś innego. Numer 4. Praktykuj premeditatio malorum. Jak uczymy się od Seneki, życie toczy się dalej, marnując czas na wahania i zwlekanie. Z prokrastynacją mamy do czynienia, gdy pojawia się konflikt pomiędzy krótkotrwałym zaspokojeniem impulsów, takich jak nic nie robienie i marnowanie czasu, a zobowiązaniami długoterminowymi, takimi jak sporządzenie raportu sprzedaży lub redagowanie czegoś, co wygrała pierwsza ze stron. W psychologii nazywa się to niespójnością czasu. Chociaż dla większości z nas wykonywanie znaczącej pracy przez lata jest ważniejsze niż wylegiwanie się, ludzki mózg ma bardzo przestarzałe nastawienie do tego, co jest tu i teraz. Jednak Seneka daje nam sposób na walkę z tym bardzo skuteczną i prostą metodą. Stoicy nazywali to premeditatio malorum. Pomysł polega na tym, aby zadać sobie pytanie, zanim coś zrobisz, co może pójść nie tak. Jest to forma negatywnej wizualizacji, a kiedy już zidentyfikujesz czynniki rozpraszające lub problemy, możesz z odpowiednim przygotowaniem zaprojektować wokół nich, zauważając wcześniej czynniki rozpraszające, a następnie w odpowiedzi ustalając odpowiedni czas, miejsce i punkt wyjścia, możesz z wyprzedzeniem ominąć urok krótkotrwałych impulsów. Jeśli przygotujesz się, planując z wyprzedzeniem wszystko, co chcesz zrobić, istnieje 2 do 3 razy większe prawdopodobieństwo, że dotrzymasz kroku.
Numer 5. Zapewnij natychmiastowe, długoterminowe nagrody. Cytując Senekę, odkładanie rzeczy na później to największa strata życia. Porywa każdy dzień, który nadchodzi i odmawia nam teraźniejszości, obiecując przyszłość. Największą przeszkodą w życiu jest oczekiwanie. Nasza potrzeba odwlekania jest najsilniejsza już na początku pracy. Nawet jeśli pozbyłeś się wszystkich czynników rozpraszających i jesteś gotowy, aby zabrać się do pracy o 8 rano zgodnie z planem, w twoim mózgu pokusa znalezienia wymówki, aby zrobić coś łatwiejszego, jest nadal bardzo silna. Najtrudniejszym wyzwaniem jest znalezienie sposobu, aby wysiłek początkowy był mniej nieprzyjemny. Kluczem tutaj jest oczekiwanie. Tego właśnie pragniemy, gdy chcemy opóźnić coś, o czym wiemy, że przyniesie nam korzyści. To jest rozbieżność między krótkoterminowymi impulsami a długoterminową nagrodą. Powodem, dla którego często tak trudno jest coś zacząć, jest brak oczekiwania na natychmiastową nagrodę. Czasami nagroda jest dopiero po latach. Jeśli jednak połączysz swoją pracę z oczekiwaniem natychmiastowej nagrody, dasz sobie dobry powód, aby zacząć. Na przykład, jeśli zwlekasz z oglądaniem YouTube, możesz zawrzeć umowę, że nie będziesz mógł oglądać YouTube, dopóki nie zostanie wykonana określona ilość pracy. W ten sposób zostaniesz nagrodzony, kończąc nieprzyjemną pracę czymś natychmiastowym. Numer 6. Wykorzystaj maksymalnie swój wolny czas. Jak uczymy się od Seneki, nie jest tak, że mamy mało czasu na życie, ale że marnujemy go dużo. Życie jest wystarczająco długie i dano nam wystarczająco hojną kwotę za najwyższe osiągnięcia, jeśli wszystko zostało dobrze zainwestowane. Wszyscy ciężko pracujemy, aby zarobić dwie rzeczy: pieniądze i czas wolny, który możemy przeznaczyć na spędzanie wolnego czasu. Pracujemy od 8 do 9 godzin dziennie, abyśmy mogli zarobić wolny czas, jednocześnie marnując go ciężko zarobione na najbardziej nieistotne rzeczy, takie jak picie w pubie ze współpracownikami lub przyjaciółmi, oglądanie programów telewizyjnych lub po prostu plotkowanie przy dystrybutorze wody. Jak niektórzy podkreślają, trzeba się zatrzymać i powiedzieć koniec. Koniec z marnowaniem wolnego czasu, który zarobisz. Nawet jeśli lubisz pracować na co dzień, staraj się ograniczyć czas spędzany na pracę do minimum. Nigdy nie odzyskasz tych nadgodzin. Odeszli na zawsze. Większość z nas spędza cenne godzinne przerwy na lunch, jedząc przy biurku. Zamiast tego powinniśmy dobrze wykorzystać przerwy na lunch. Czytaj, pisz lub ćwicz.
Jeśli pracujesz w mieście, odwiedź muzeum lub galerię. Może załóż w biurze grupę czytelniczą, która będzie się spotykać w porze lunchu. W weekendy lub wieczorami, kiedy masz dużo wolnego czasu, wykorzystaj go jak najlepiej, medytując, czytając, ćwicząc lub pisząc dziennik, lub robiąc cokolwiek, co może dodać wartość do twojego życia. Jeśli chcesz pokonać przeciętność i zacząć żyć swoim życiem, musisz zacząć maksymalnie wykorzystywać swój wolny czas. Numer 7. Poświęć czas na rozpamiętywanie swojej przeszłości. Seneka informuje nas, ale życie jest bardzo krótkie i pełne niepokoju dla tych, którzy zapominają o przeszłości, zaniedbują teraźniejszość i boją się przyszłości. Według Seneki czas dzieli się na trzy części. Teraźniejszość, która jest przemijająca, przyszłość niepewna i przeszłość niezmienna. Wszystkie współczesne lekcje zarządzania czasem mówią nam, abyśmy skupili się na teraźniejszości z myślą o przyszłości. Wszystkie skupiają się na tym, co niepewne i przemijające, podczas gdy Seneka każe nam zwracać uwagę na naszą przeszłość. Jeśli mamy przedłużyć nasze życie, musimy mieć wystarczającą samoświadomość, aby pamiętać lekcje z przeszłości, abyśmy mogli być bardziej skuteczni dzisiaj. Kiedy rzeczywiście poświęcisz chwilę na zatrzymanie się i przemyślenie, przejrzenie tego, kim byłeś w przeszłości i co naprawdę uczyniło cię tą osobą, jest to całkiem pouczające. Refleksja nad swoją przeszłością i dokonanie poważnej introspekcji dobrze robi duszy. Pomaga ci być obecnym i zrozumieć zmiany, które w tobie zaszły, a także daje jasny, konkretny obraz tego, kim jesteś dzisiaj i kim chcesz być jutro. Pomaga nawet wziąć odpowiedzialność za siebie i swoje działania. Czasami może być ci trudno dostrzec, jak daleko zaszedłeś, zwłaszcza jeśli masz tendencję do porównywania się z innymi. Ale spędzanie czasu na zastanawianiu się nad swoją przeszłością daje ci przestrzeń i czas, aby zobaczyć, jak daleko zaszedłeś w życiu. Numer 8. Przestań marnować czas na błahe sprawy życiowe. Jak uczymy się od Seneki, jeśli tacy ludzie chcą wiedzieć, jak krótkie jest ich życie, niech zastanowią się, jak mała jest ich cząstka. Wszyscy jesteśmy winni spędzania zbyt dużej ilości czasu na błahych rzeczach. Obecnie coraz więcej czasu spędzamy wpatrując się w ekrany w pracy lub w mediach społecznościowych, przeglądając kolejne aktualizacje statusów i publikując niekończące się selfie.
Jak często dajemy się przyłapać na poświęcaniu swojego czasu innym tylko w pogoni za zyskiem pieniężnym lub społecznym? Przypadkowe granie w grę wideo, która nie ma szczególnej wartości, marnuje czas. Czas, w którym możesz rozwijać przydatne umiejętności, ćwiczyć lub budować się poprzez literaturę, sztukę lub muzykę. To samo można powiedzieć o mediach społecznościowych. Podobnie jak inne otwarte formy rozrywki, media społecznościowe są zaprojektowane i zoptymalizowane tak, aby pochłaniać twój czas. Gdyby ludzie przychodzili do ciebie przez cały dzień i prosili o 20 dolców, kazałbyś im spadać. Ale ludzie przez cały dzień przychodzą do ciebie, osobiście, przez telefon, e-mailem, a nawet SMS-em, prosząc o twój czas, a ty po prostu go oddajesz. Musimy poświęcić się życiu dla siebie, przynajmniej przez większość czasu. Osoba, która zgadza się na prośby wszystkich, wkrótce odkryje, że nie ma własnego czasu i żyje dla innych ludzi, a nie dla siebie. Szczęśliwi ludzie wypełniają swój czas zajęciami, które są wartościowe i znaczące dla ich własnej wizji życia. Numer 9. Zainwestuj swój czas w tworzenie nowych wspomnień. Cytując Senekę, byłeś zajęty, podczas gdy życie przyspiesza, a tymczasem nadeszła śmierć i nie masz innego wyboru, jak się na to przygotować. Jeśli dasz bogatemu człowiekowi pieniądze, spróbuje je podwoić, inwestując w miejsca, w których uzyska maksymalny zwrot. Podobnie wszyscy powinniśmy mądrze inwestować swój czas, a najlepszy zwrot, jaki możemy uzyskać, to inwestowanie go w tworzenie nowych wspomnień i filozofię. Seneka mówi nam, że pamięć jest trwalsza niż smutek. Zbyt wiele czasu spędzamy w pogoni za tym, co skraca nasze życie, na przykład za luksusami i wypoczynkiem. Dlatego, gdy się zestarzejemy, żałujemy, że w ogóle nie żyjemy. Jednym z wrogów szczęścia jest adaptacja, twierdzi dr Thomas Gilovich, profesor psychologii na Uniwersytecie Cornell, który od ponad 20 lat bada kwestie pieniędzy i szczęścia. Gilovich i inni badacze odkryli, że wspomnienia z doświadczeń życiowych, niezależnie od tego, jak są ulotne, zapewniają trwalsze szczęście niż rzeczy. Wspomnienia kierują naszymi myślami, działaniami i decyzjami. Kształtują to, kim jesteśmy. Możesz zacząć tworzyć nowe wspomnienia, podejmując nowe wyzwania, spędzając czas z ludźmi, których kochasz, podróżując i szukając nowych możliwości. Kupno zegarka Apple Watch nie zmieni tego, kim jesteś. Zrobienie sobie przerwy w pracy i wędrówka szlakiem Apalachów od początku do końca z pewnością się przyda.
Nie jesteśmy naszą własnością, ale jesteśmy nagromadzeniem wszystkiego, co widzieliśmy, rzeczy, które zrobiliśmy i miejsc, w których byliśmy. Numer 10. Inwestuj swój czas w filozofię. Z naszej ostatniej mądrości Seneki zawartej w tym filmie dowiadujemy się, że ze wszystkich ludzi tylko ci, którzy spędzają czas wolny, którzy znajdują czas na filozofię, tylko ci naprawdę żyją. Bo nie tylko dobrze strzegą własnego życia, ale każdy wiek przyłączają do swojego. Wszystkie lata, które minęły przed nimi, dodano do nich. Seneka wskazuje studiowanie filozofii jako jedyne wartościowe zajęcie umysłu i ducha, nieocenionego nauczyciela, który pomaga nam nauczyć się, jak w pełni zamieszkiwać siebie w tym krótkim i przemijającym okresie istnienia i rozszerza nasze krótkie życie na boki, abyśmy mogli żyć raczej szeroko niż długo. Filozof oznacza miłośnik mądrości. Filozofia to nauka o prawdzie, cnocie, życiu i śmierci. Nic na tym świecie nie jest trwałe, z wyjątkiem prawdy. Filozof zawsze będzie starał się odkryć prawdę o tym, jaki jest ten świat i jaka jest w nim nasza rola. Możesz zacząć od czytania. W służbie tobie napisano dobre książki. Wiedza i mądrość, którą posiadają, to skondensowany czas, a czas skompresowany na ich stronach dodaje ci czasu. Jeśli podobał ci się ten film, koniecznie sprawdź naszą pełną playlistę wideo, aby uzyskać więcej filmów, które pomogą ci osiągnąć sukces i szczęście, korzystając ze starożytnej mądrości filozoficznej, nie zapomnij zasubskrybować. Cóż, to tyle na dzisiaj. Dotarliśmy do końca tego filmu i mam szczerą nadzieję, że te wskazówki będą dla ciebie bardzo przydatne. Nie zapominaj, że jesteś kluczową częścią tego kanału, więc jeśli ten film pomógł ci pomyśleć lub dowiedzieć się czegoś, zostaw lajka i komentarz, co myślisz, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz 100, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to. Pamiętaj, że na twojej drodze rozwoju osobistego liczy się każdy mały krok. Idź dalej ku zwycięstwu. Dziękuję za uwagę.